Prowadził z ławki rezerwowych Orest Lenczyk dzisiaj Gikiewicza, Madeja i Szewczuka i chyba tylko Madej poprawił jakość gry Śląska.
Ewidentnie tak. Gikiewicz absolutnie niewidoczny, Szewczuk też. Nie.
Madej, Madej! Szansa na 2-2, będzie rzut karny, tak jest! Rzut karny i to powinna być czerwona kartka jeszcze dla zawodnika Widzewa. Jest czerwona kartka dla Wojciecha Szymanka. Ja nie chcę nic mówić, Adam, wiesz jaki wynik typowałem tego meczu w rozmowie z Czesławem Michniewiczem przed meczem?
2-2.
Nie będę przypominał tego Czesławowi, jeśli...
Coś dzisiaj bardzo lubisz się chwalić, ale oddaję ci tak, to prawda, jestem świadkiem.
Ale jeszcze trzeba rzut karny wykorzystać.
Tylko pamiętajmy o tym, że...
Pamiętajmy, że Przemysław Kaźmierczak dwa już w tym sezonie zmarnował. W meczu z Lechem Poznań karnego strzelał Sebastian Mila. Szybko teraz Rafał Kędzior, słuchamy.
A ja wam powiem, że trener Orest Lenczyk właśnie udaje się do szatni.
Orest Lenczyk nie chce patrzeć na to, co się dzieje.
A to już jest szósta minuta doliczonego czasu gry.
Orest Lenczyk nie patrzy, a tymczasem chyba Sebastian Mila weźmie odpowiedzialność. No, co tu się jeszcze będzie działo? No tak, trzeba, Szymanek musi pójść do szatni, on nie może stać na ławce rezerwowych.
Michniewicz zdjął kurtkę, emocje naprawdę sięgnęły zenitu.
No jeśli narzekaliśmy, proszę Państwa, po pierwszej połowie meczu, to druga nam to z nawiązką.
Wyrównała.
Ależ emocje.
O.
Teraz fatalnie się zachował Szymanek, który dał Madejowi wbiec przed siebie. No i popatrzmy.
Trochę chyba uśpiły te pewne interwencje środkowych obrońców i Szymanek, który na dobrą sprawę grał przez cały mecz bez zarzutu, popełnił błąd w newralgicznym momencie.
Ależ teraz odpowiedzialność spoczywa na Sebastianie Mili. Ogromne nerwy. Maciej Mielcarz kontra Sebastian Mila. Ten mecz trwa już, myślę, że z czasem doliczonym i pierwszej i drugiej połowy około 100 minut. Mila kontra Mielcarz! Mila!
Samo okienko!
Ależ precyzyjnie, ależ ma nerwy Sebastian Mila w takim momencie. Strzał wprost w okienko i będzie chyba 14. mecz bez porażki Śląska Wrocław pod wodzą Oresta Lenczyka. Ależ radość, pan Orest chyba gdzieś tam z tunelu już to wszystko oglądał. Załamanie widzewiacy, już nie będzie wznowienia gry, to już jest koniec tego meczu. Śląsk Wrocław, Widzew Łódź 2-2, ależ uderzenie Sebastiana Mili.
Piękny finał na pełnym ryzyku. Sebastian pokazał, że jest kapitanem, czy liderem niemalowanym. Naprawdę zagrał fantastyczną piłkę.